Cześć, jestem Elżbieta i czytam, bo muszę. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o dwóch książkach, które przeczytałam niedawno i to, że przeczytałam je jedną po drugiej, mimo że teoretycznie tematyka nie jest wcale tak bardzo zbliżona, skłoniło mnie do różnych przemyśleń, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Najpierw przeczytałam książkę, która zbiera bardzo pozytywne recenzje. Jest to książka Joanny Kuciel-Frydryszak, Służące do wszystkiego, wydawnictwa Marginesy. Czytałam tę książkę z rosnącym przerażeniem. Tak, Broniu. Czytałam tę książkę z rosnącym przerażeniem, dlatego że ciężko jest wyobrazić sobie, że człowiek człowiekowi może robić takie rzeczy. Jest to opowieść o niewykształconych kobietach z biednych rodzin, kobietach, o których nikt w zasadzie nie pamięta, bo one, skoro jako dzieci były wydawane na służbę, potem tylko tułały się z jednego miejsca pracy do drugiego i kończyły w przytułkach, ponieważ po tym, jak przestały być potrzebne, jak zużyty sprzęt domowy, były po prostu wystawiane przez swoich właścicieli. To de facto tak było, bo służące musiały pytać swoich państwa o wszystko, o to, czy mogą w ogóle wyjść raz na 2 tygodnie gdzieś na parę godzin. W zasadzie no, były ubezwłasnowolnione, dlatego że często pracowały od jakichś bardzo wczesnych godzin rannych i robiły wszystko aż do późnego wieczora, a kiedy państwo mieli gości, to zdarzało się, że nie dosypiały, bo musiały jeszcze odprowadzić gości, podać płaszcze i sprzątnąć jeszcze po tej późnej kolacji, czy po tej imprezie. Więc bardzo się cieszę, że ta książka powstała, dlatego że to są kobiety, o które nikt by się nie upomniał tak naprawdę. To było widać już na etapie zbierania materiału do tej książki, dlatego że niewiele jest, no, wspomnień służących to praktycznie nie ma. Można szukać tych jakichś tam relacji wśród członków rodzin bogatszych, arystokratycznych, jakichś tam znanych osób i tak dalej, ale no wiadomo, że oni wspominają swoje służące jako służące, co robiły i jakimi według nich były ludźmi, ale tak naprawdę niewiele osób znało te kobiety, bo one nie miały być od tego, żeby je poznawać i lubić, tylko miały po prostu wykonywać swoją pracę. Tutaj pojawia się jeszcze kwestia tego, że jeśli służąca była choć trochę atrakcyjna, no to miała duże szanse na to, żeby zostać ofiarą jakichś, powiedzmy, zalotów ze strony pana domu albo panicza. Wtedy zdarzało się, że po prostu w ciąży była wydalona, nie miała gdzie pójść i to się bardzo źle kończyło. Jest tutaj są tutaj opisy bardzo wielu sytuacji, w których służące, wiedząc, że z dzieckiem nie będą w stanie przeżyć, po prostu te dzieci zabijały zaraz po urodzeniu, topiły je w publicznych szaletach i no bardzo to słabo wszystko wyglądało.
Ciężko jest pomyśleć, że ten stan rzeczy trwał w zasadzie do II wojny światowej. Mimo że już w Stanach Zjednoczonych czy w Europie Zachodniej te kobiety były traktowane jak ludzie po prostu, jadły ze swoim państwem przy stole, były traktowane jak pracownicy de facto, którzy mogą czasem zachorować, a czasem muszą odpocząć po prostu. O tyle taka polska pani domu nie wyobrażała sobie życia, to znaczy w ogóle to <laughs> był taki fragment w tej książce, niestety nie zaznaczyłam go sobie, który opowiadał o tym, jak to panie domu się żaliły, że no one przecież, gdyby nie było, że sobie nie wyobrażają tego, że nie byłoby służących, no bo przecież wtedy ta biedna pani domu musiałaby wstać rano, przynieść węgiel, napalić w piecu, coś ugotować, zadbać o dom i jeszcze zadbać o gości, którzy przyjdą i tak dalej. A równocześnie tego wszystkiego wymagano od tej służącej. Mimo że często była to jakaś nastoletnia dziewczyna, która przyjechała ze wsi i niewiele umiała, to wymagało się od niej od razu na starcie wszystkiego. Zanim się zatrudniło taką osobę, to w zasadzie były te kobiety biedne oglądane jak na targu niewolników albo jak na jakichś targach, gdzie sprzedaje się zwierzęta. Naprawdę bardzo przygnębiająca książka, bardzo dużo pracy wykonanej przy gromadzeniu danych i za to jestem pełna podziwu dla autorki. Natomiast jeśli chodzi o samą konstrukcję tej książki, to niestety mam pewne zarzuty. To znaczy wydaje mi się ta książka chaotyczna i taka zabałaganiona, zwłaszcza na początku, kiedy tak jakby autorka miała mnóstwo świetnych, zdobytych informacji, bardzo ważnych i też interesujących tak naprawdę, bo o tych kobietach nikt wcześniej nie pisał, ale to wszystko jest wrzucone po prostu tak jakby, no nie wiem, zabrakło dobrej redakcji, jakby redaktor czytał po ileś tam stron i potem już nie wracał, nie czytał tego jako całości, nie widział, że coś się powtarza, bo na przykład mam w zasadzie, nie wiem, mam ponotowane nawet na stronie 56 mamy, że w Warszawie na początku XX wieku jest to najpopularniejszy zawód dla kobiet. Służba domowa stanowi 30% wszystkich zatrudnionych, z czego kobiety stanowią 80%. Dalej, na stronie 78 mamy służba domowa w pierwszej połowie XX wieku silnie się feminizuje. W 1935 roku 96% służących to kobiety. Więc nie dość, że te dane się nieco rozmijają, to jeszcze naprawdę co ileś stron jest nam to samo tak naprawdę powtarzane. Strona 81. Na początku lat 30. w Warszawie jest zatrudnionych 90 tysięcy służących. Strona 89, czyli 8 stron później. W latach 30. około 90 tysięcy warszawianek to służące.
To znaczy, no, tak jakby ktoś nie przejrzał tego, że to powinno być jakoś inaczej uporządkowane. Poza tym cała ta ciągłość, no niby tam się trochę tematycznie układa, w sensie, że jak mamy o nadużyciach seksualnych, to jest ciągiem, ale tak naprawdę no, miałam takie odczucie, że ta książka powinna jeszcze chwilę podlegać <laughs> redakcji i jakiemuś takiemu ułożeniu, bo ta treść była po prostu jak nagromadzeniem fajnych treści, ale wrzuconych wszystko razem i zaklejone i proszę bardzo, wydajemy. Także to jest moja uwaga. Natomiast ponieważ jest to książka naprawdę bardzo ważna, dlatego że nikt o te kobiety się nie upomni, no to doceniam, tak? I uważam, że ważne jest, żeby ją przeczytać i żeby znać te fakty. Zaraz potem przeczytałam sobie książkę, która miała mnie jakby trochę oderwać od tych ciężkich tematów i <laughs> wybrałam sobie wspaniale, bo to są Urobieni reportaże o pracy Marka Szymaniaka, wydane przez wydawnictwo Czarne. I wiecie co? Tutaj są historie ludzi, którzy po 89 roku już byli na rynku pracy w większości. I są ich historie zawodowe, jak to wszystko wyglądało, jak nawet jeżeli udawało im się znaleźć jakąś w końcu po latach jakichś tam prób i błędów i biedy, udawało im się znaleźć w końcu jakąś pracę, która by, nawet nie chodzi o to, że była satysfakcjonująca, ale dawała im pieniądze, za które mogliby przeżyć, to tak naprawdę rok, dwa lata później okazywało się, że firma, i to takie firmy jak szpitale czy uczelnie, takie, które powinny, nie wiem, dawać przykład, państwowe firmy, tak, wyrzucały tych ludzi na outsourcing i jakieś firmy zewnętrzne dawały im naprawdę głodowe stawki, niepłatne nadgodziny, a gdyby człowiek chciał się poskarżyć i przychodził na uczelnię, gdzie pracował wcześniej normalnie jako pracownik etatowy, to słyszał, że no przecież nie jesteś u nas zatrudniony, no co już możemy zrobić, rozmawiaj ze swoim pracodawcą, z agencją pracy tymczasowej. Jest tu naprawdę opisanych mnóstwo sytuacji, w których przedsiębiorcy nadużywają narzędzi, które są im dane. Bo tak naprawdę, gdyby prawo w Polsce było inaczej skonstruowane, nie można by było robić takich rzeczy i tak naprawdę ustawodawcy, nawet jeżeli chcą coś zrobić na rzecz pracowników, to spotykają się z zarzutami, że Zarzutami oczywiście pochodzącymi od pracodawców, że nie można ustalić jakiejś wyższej płacy minimalnej, bo to zaszkodzi pracownikom. Nie można kazać zatrudniać na umowę o pracę, bo to zaszkodzi pracownikom. No, nie wydaje mi się, żeby zaszkodziło. I myślę, że każdy chciałby mieć jakieś tam bezpieczeństwo pracy i zarabiać po prostu godziwie. A wszystkie średnie płacowe, które są wyliczane, to są po prostu kpiny, bo wrzuca się do jednego worka prezesów z milionowymi premiami, nawet jak się twierdzi, że ci na dole nie mogą dostać podwyżki, bo jest zła sytuacja na rynku pracy i biznes nie idzie tak świetnie, ale równocześnie na przykład i są zwolnienia grupowe, jak wiemy, w niektórych firmach, a równocześnie członkowie zarządu dostają wielomilionowe pensje. Wiemy, znamy to wszyscy, dzieje się tak nawet w takich najbardziej znanych firmach, które same starają się nagłaśniać to, jak się dzieje źle na rynku pracy, a równocześnie u nich na przykład panie, które są z firmy kurierskiej zatrudniane oczywiście zewnętrznie, przez 2 miesiące czy 3 nie widzą wypłaty i w ogóle nikogo to nie dziwi, prawda? Wszystko jest w porządku, bo rynek <laughs> ureguluje wszystko. No więc nie ureguluje i myślę, że to tak naprawdę ta książka Urobieni to jest taka współczesna wersja służących do wszystkiego, dlatego że ci wszyscy ludzie, którzy są najsłabiej opłacani, wykonują ciężką, niewdzięczną robotę i często nie mają wyjścia, bo to nie jest opcja pod tytułem no jak chcesz, to możesz, jak się postarasz, widocznie się nie postarałeś i ci nie wyszło. Nie, to nie jest prawda. Startujemy z bardzo różnym kapitałem takim początkowym, społecznym. Pochodzimy z różnych rodzin, nie wszyscy są, nie wiem, od wielu lat mieszkają w miastach i mają super wykształcone i ustawione rodziny z kupą znajomych i dużym kapitałem, tak? Niektórzy naprawdę muszą bardzo dużo w swoim życiu przejść, żeby mieć chociaż za co przeżyć i nie myślą nawet o robieniu karier, tylko po prostu chcą żyć godnie. A niestety państwo im tego nie umożliwia. I pracodawcy też nie. Bardzo smutna książka, ale też warta przeczytania, dlatego że mam takie wrażenie, że o tych ludzi, którzy pracują w ochronie za 4 złote i muszą tak naprawdę najpierw pracują w jakimś tam sklepie w ochronie przez 12 godzin, a potem idą dalej i pracują na parkingu, gdzie w jakimś nieogrzewanym baraku siedzą i pilnują tego parkingu i dopiero po 24 godzinach pracy wracają do domu, żeby się przespać, bo za 6 godzin znowu idą do pracy, czy za 8. Osoby, które nie mają w ogóle czasu na życie, są, jeżeli chcą zarobić jakieś pieniądze, które im na cokolwiek starczą, nie na wycieczki zagraniczne, tylko na spłatę kredytu albo długów, które zaciągnęli w czasie, kiedy nie mieli pieniędzy i pensji, zatrudnienia. Więc takie osoby muszą brać mnóstwo nadgodzin, które nie są płatne jak nadgodziny, bo oczywiście tam też się zdarzają wspaniałe przekręty, tak?
Więc biorą te mnóstwo nadgodzin i tak naprawdę nie mają już absolutnie siły ani czasu na życie. Jedynym ich życiem jest to, że przychodzą, padają na łóżko, jak po prostu martwi, tak? I śpią, wstają po tych paru godzinach i lecą dalej. Gdzie to jest miejsce na rodzinę? Gdzie to jest miejsce na życie? Nie rozumiem, jak w XXI wieku to może nadal tak wyglądać. Jest tutaj też historia, są historie ludzi, którzy przyjechali do pracy do nas z Ukrainy. I to się w ogóle nie różni od służących do wszystkiego. I tak, jak czytałam te służące i myślałam o tym, że jak to jest możliwe, że ludzie byli tak głupi, tak ślepi. Ja pamiętam też, że na przykład nie podobała mi się książka, którą, znaczy esej, który wszyscy uważają za taki super feministyczny esej Virginia Woolf na Własny pokój, w którym ona mówi o tym, że kobieta, żeby funkcjonować, potrzebuje tam stałego dochodu i swojego konta, tak, do pracy, a równocześnie ta sama Virginia Woolf, wielka feministka, ponieważ takie były czasy i taką ma mentalność, nie była w stanie spojrzeć szerzej i zobaczyć, że wymaga równocześnie, żeby mieć służbę, która to służba przyjdzie i zrobi, napali w piecu, zrobi za nią wszystkie inne rzeczy, żeby ona mogła sobie mieć swój własny pokój i w nim tworzyć. Dlatego strasznie mnie irytował ten esej. Chociaż wiem, że takie były realia społeczne i że ciężko było może się wyrwać, ale wymagałabym tego jednak od intelektualistki. Więc tak jak mogłabym to jeszcze tłumaczyć w tamtym przypadku, że jest to kwestia czasów, że było to dawno temu, ludzie nie wiem, byli przyzwyczajeni do jakichś dziwnych rzeczy, do podziału społeczeństwa na tych lepszych i gorszych, ale tutaj mamy dowód, że to trwa nadal. Nadal są lepsi i gorsi. Nadal bez szacunku traktuje się ludzi, którzy ciężko pracują, a wymaga się równocześnie od nich nie wiadomo czego. I tak naprawdę obie te książki pokazują, że przez ten czas niewiele się w Polsce zmieniło. I to taka smutna konstatacja. Ponieważ znów nasza tematyka nie jest jakaś super wesoła, to paczkę, którą dla Was szykuję, już książki, które chcę tam włożyć, przynajmniej te na początek, które chcę tam włożyć, zobaczycie w następnym filmie, który już może nie będzie o takich smutnych tematach i opowieściach. W każdym razie obie książki polecam, nawet po to, żeby je porównać i zobaczyć, że dzisiaj niewiele to się wszystko różni. Nadal część społeczeństwa to te służące do wszystkiego.